Jeśli jesteś sportowcem, który jeździ na rowerze, trenuje bieganie czy sporty drużynowe, które wymagają częstych zmian kierunku biegu, a w Twoim treningu nie pojawia się trening balistyczny, to najwyższy czas to zmienić. Cześć, ja nazywam się Bartosz Kulewicz i w dzisiejszym materiale opowiem Ci o tym, czym jest trening balistyczny oraz powiem o tym, dlaczego tak ważne jest, aby wdrożyć go do codziennej rutyny treningowej. Zapraszam! Im większe jest Twoje zaawansowanie treningowe, czyli im jesteś silniejszy, szybszy, tym bardziej zaawansowane metody treningowe należy zastosować. Brak treningu balistycznego w Twoich planach treningowych, niezależnie od tego, czy jesteś sportowcem amatorem, czy zawodowym sportowcem, wpływa na tempo rozwoju siły, czyli potocznie mówiąc zmniejszenie Twojego R F D. Jak się okazuje, większe znaczenie będzie miało to, jak szybko jesteś w stanie osiągnąć swoją siłę maksymalną w porównaniu do rzeczywistego osiągania siły. W standardowym treningu podnoszenia ciężarów również możemy trenować moc, natomiast sportowiec przez znaczną część ruchu musi spowolnić ciężar i w zależności od danego ciężaru to spowolnienie może wynosić od dwudziestu czterech do pięćdziesięciu dwóch procent fazy koncentrycznej, czyli aż o połowę spowolni Twój ruch. Trening balistyczny całkowicie rozwiązuje ten problem. Termin balistyczny odnosi się do metody treningu, w której ciało zawodnika lub obiekt zewnętrzny jest eksplozywnie wyrzucany w fazę lotu, czyli może to odnosić się do ćwiczeń takich jak skoki, rzuty czy uderzenia. Najprościej mówiąc, chodzi o to, żeby jak najszybciej i jednocześnie z największą siłą coś podnieść, rzucić lub wyskoczyć. Tak jak wcześniej wspomniałem, ćwiczenia balistyczne mają tylko i wyłącznie charakter koncentryczny, czyli omijana jest tutaj faza hamowania, dzięki czemu mamy większą ilość czasu na wytworzenie większej siły, czyli możemy tutaj użyć większego ciężaru. Oprócz tego trening balistyczny poprawia koordynację wewnątrz i śródmięśniową, co przełoży się bezpośrednio na wyniki sportowe. Pochodne ćwiczeń olimpijskich, rzuty leżąc i przysiady z wyskokiem są bardzo dobrym przykładem ćwiczeń balistycznych. Wykazano, że ćwiczenia balistyczne, które z natury wymagają większych prędkości, podczas wykonywania wykazują większą siłę, większą moc wyjściową oraz rekrutują więcej jednostek motorycznych w porównaniu z niebalistycznymi alternatywami. Poza tym charakter treningu balistycznego w porównaniu do treningu plyometrycznego, czyli treningu skocznościowego, możemy wykorzystać tutaj zakres od zera nawet do dziewięćdziesięciu procent ciężaru maksymalnego. W związku z tym możesz manipulować obciążeniami w zależności od tego, nad czym w danym momencie chcesz pracować. Aby trening balistyczny był przede wszystkim skuteczny, to należy dobrać optymalne obciążenie. Wykazano, że trening ze zbyt małym i ze zbyt dużym ciężarem nie przekłada się na poprawę produkcji energii oraz na wyniki sportowe, dlatego należy pracować na ciężarze między czterdzieści a siedemdziesiąt procent ciężaru maksymalnego. W treningu balistycznym bardzo ważny jest zamiar, czyli to, jak szybko będziesz chciał podnieść dany ciężar.
ponieważ wydaje się, że jest to czynnik, dzięki któremu zachodzą adaptacje neurologiczne oraz fizjologiczne w naszym organizmie. Jedną z metod, która jest wykorzystywana do mierzenia intencji, jest trening V B T, która mierzy prędkość szczytową oraz średnią. Inną metodą do mierzenia intencji jest wykorzystywanie metody, e, utraty prędkości nawet przy ciężarach submaksymalnych. Przykładowo można tutaj wykorzystać przysiady z wyskokiem ze sztangą i zmierzyć czas, e, wykonania tego jednego wyskoku i robić to do momentu, w którym prędkość wykonania spadnie między dziesięć a piętnaście procent. Mimo tego, że trening balistyczny wykazuje bardzo wysoką skuteczność w poprawie siły czy mocy, należy zachować szczególną ostrożność, ponieważ dochodzi do działania bardzo dużych sił ekscentrycznych w trakcie lądowania lub podczas łapania spadającego ciężaru, zwłaszcza stosując duże obciążenia. Trening balistyczny jest bardzo zaawansowaną metodą, dlatego jeśli jesteś osobą początkującą, która dopiero zaczyna swoje, swoją przygodę z treningiem, to na początku powinieneś skupić się na metodach, które będą rozwijały Twoją siłę. W dzisiejszym materiale to wszystko. Jak widzicie, metod treningowych jest wiele, więc jeśli chcesz poprawić swoją siłę, szybkość lub sprawność, to subskrybuj mój kanał, tak żebym wiedział, że to, co robię, jest wartościowe. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.